Na kierunku technik mechanik będą realizowane przedmioty poszerzające wiedzę i umiejętności z zakresu podstaw mechaniki pojazdów samochodowych oraz technik pożarniczych w strażactwie. Uczeń, kończąc powyższy kierunek, będzie umieć projektować proste elementy mechaniczne z zastosowaniem programów komputerowych. Znać narzędzia kontroli jakości z wykorzystaniem nowoczesnych urządzeń pomiarowych i diagnostycznych. Mieć wiedzę na temat obsługi obrabiarek C N C oraz technologicznego przygotowania produkcji. Posiadać umiejętność obsługi linii produkcyjnych i montażowych. Znać nowoczesne metody wytwarzania. Posiadać umiejętność instalacji i obsługi współczesnych urządzeń mechanicznych. Ponadto w ramach prowadzonych zajęć lekcyjnych oraz zajęć z przysposobienia pożarniczego uczeń zapozna się z podstawami eksploatacji pojazdów samochodowych oraz metodami diagnozowania, budową i obsługą oraz naprawą podzespołów i zespołów pojazdów samochodowych, wykorzystywaniem sprzętu, urządzeń oraz pojazdów w strażactwie, rozpoznaniem zagrożeń pożarowych, musztrą i ceremoniałem pożarniczym, ratownictwem medycznym.